Byłem przed chwilą w sklepie w Białej. No i tak, zachodzę do auta, mam odjeżdżać. Jadą dwa cweluchy, które się mijają koło mnie. No dobra. Jadę przez Gołębiniec, bo tam nagrałem męską dziwkę Damiana, nie, Dominika Grzesiaka, żeby pokazać, że lubi w dupala. Wyjeżdżam z Gołębińca do drogi w sumie z pierwszeństwem, dwa cweluchy się mijają, znowuż. Jeden to poznałem go, bo to był Sławek Boroń. Już nieraz celował, to jest stary kurwa, stary cwel z tego klanu. On już w zeszłym roku nawet celował. I tak, no i akurat jak mam wyjeżdżać, to tam się cweluchy mijają. No i, no i to na tyle. Przyjeżdżam do domu, mówię, to wystawię to nagranie, bo nagrałem, usunęli mi. No, nie nowość. Cweluchów. Nikogo tak prawda nie boli jak cweluchów z tego klanu. Męskie dziwki w, ak- w akcji, kamery, G P S-y i tak dalej.